Pociśnij to.
No. Nie!
Dobrze.
Oni mogą być szaleni, ten go nie podniósł.
Oliver Zalewski. Pierwszy gol dla Sarmacji Będzin, 18.
Ale akcja piękna.
minuta spotkania. Gospodarze 1, goście 0.
No tak się bronili, bronili, bronili.
Dwa.
Dobrze, dobrze.
Wow.
Aj, aj, aj.
Fantastyczny strzał Tomasza Nowaka i świetnie. W bramce gości z numerem 88 Bartosz Pruszczak.
Jak Messi.
Jejku, jak Messi strzał.
Jakby bardziej na lewo, to...
Mhm. Nie doleci.
No.
No.
Wow.
No to było ładne.
Wszystko super.
No.
Kapitalny strzał Marka Kocota.
Tu trzeba bramkarza docenić, kurczę, bo to...
Biała dziesiątka na zielonej koszulce, a w bramce gości ponownie skutecznie Bartosz Pruszczak, 88.
Przewidział to ładnie.
Trochę tak już właśnie poszedł w ciemno.
Od rzutu rożnego ponownie Sarmacja Będzin i Tomasz Nowak.
Kurczę. To nawet nie ma się co doczepić, że źle uderzył. Kurczę, po długim. Dwa.
Dwa.
Mamy to, co? Że wyszła piłka, że wyszła. Przy dośrodkowaniu. Czy faul?
Gol nie został uznany, tak więc w dalszym ciągu 1 Sarmacja, 0 Cyklon.
To był? Chyba faul gwizdnął, ale szczerze, gdzie ja tu faul?
No popchnął go tu.
To jest głupoty Rafałku.
Jest.
Szanuj, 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 szanuj.
No!
Nie.
O!
Nie spiję.
Krzychu, dawaj tu. Ja pierdolę.
Ojej.
Przed szansą podwyższenia prowadzenia stanął Hubert Zych. W dalszym ciągu Sarmacja Cyklon 1-0.
Potem bramkarz miał zagrożony. Ale wprowadzają czasami taką atmosferę.
Nie fauluj, nie fauluj. Kontakt teraz.
Karny, no i karny, no pewnie, że karny. Trzymasz go, kurczę.
Obronisz to.
Nad słupem.
Obronisz to.
Cementownię jeszcze.
Wyciągniesz, wyciągniesz w lewo.
1-1.
Nie w to lewo.
Strzelcem gola Maksym Krawec, numer 20. 73. minuta meczu.
73.
Numerem 7.
No.
Fantastyczna okazja przed gospodarzami. Wynik bez zmian 1-1.
Tak pięknie to leciało.
No i teraz.
No. Jest. Spalone, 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 dotknął.
Gdzie?
Na linii był i dotknął.
Na jakiej linii?
Był, od Marka się odbiło na linii.
Pozycja spalona od Cyklona.
Odbiło się od Marka na linii.
Paweł chyba.
Ale ma prawo tak bramkarz naskoczyć na zawodnika?
Szczerze, gdyby był VAR, to byłby rzut karny.
No. No właśnie, ja też tak powiem ci myślę.
On nie gwizdnie za to karnego, bo że bramkarz, ale bo zgłupiał sędzia, ale na